Cześć, witajcie, z tej strony Lukas i witam was w kolejnym odcinku mojego kanale. Oczywiście jest to seria Somsiedzi na Polskiej Wsi. No i oczywiście dzisiaj są ze mną oczywiście moi sąsiedzi, czyli Panda.
Siemaneczko.
No i również Konrad.
Witam. A jak to się stało, że jestem ostatni?
A nie wiem, jakoś tak dzisiaj mówię, inaczej się przywitam. I proszę bardzo, jeden sąsiad mi po lewej stronie, czy po mojej lewej stronie wjeżdża na gospodarstwo, ponieważ dzisiaj delikatnie można by rzec sąsiedzka pomoc się wkracza do akcji. Konradek leci mi pomóc z tym, że leci sobie rozwieźć wapno, nie wapno, tylko rozsiać nawóz. Na pole 112, bo i tak nic nie ma on praktycznie do roboty, bo teraz się chłopaczek nudzi, bo mamy na marcu. I sobie ten, leci rozsiewać. Chodź sąsiad, chodź sąsiad, chodź sąsiad. Tutaj zapraszam cię. Jeszcze stręża włączę, bo tak ogólnie muszę tak. A dam radę. No podjeżdżaj sąsiad. Tyłem. To sobie tutaj napełni zresztą ten nawóz. Tak, a my sobie zasiadamy do MFIK-a i lecimy sobie od razu siewami. Dzisiaj delikatnie można by rzec nowy siewnik. Nie nowy siewnik, tylko nowy zestawik.
Nowy zestaw.
Bo jeszcze Maseja akurat nie widzieliście z siewnikiem, jak dobrze pamiętam. Więc dzisiaj sobie nie ma czasu, nie?
Ten co już leci, nie? A na jakie pole, panie sąsiedzie?
112 i 86 jakby.
A.
To takie dwa pola, które tak no.
A to najpierw pojadę na to 112 tam.
No to jak tam uważasz, jak tam ci...
Emergency call 112 litrów 2. Pozdrawiam.
Dobrze, może być. Jak tam ci w sumie wygodniej. Dobra, zaczniemy sobie od tej strony. Niech będzie tak trochę rozmaicie.
A to tu jedziesz.
Mhm.
To na które pole miałem jechać?
Na 112.
I?
I 86.
A.
No. Dobrze, że włączyłem wałek i...
Witam sąsiedzie.
Witam, witam. Dobrze, włączyłem wałek i kable, nie? Ale dobra.
A, bo sąsied się tam po jęczmieniu, tam gdzie był jęczmień.
No, tak by było. No i tak, co się stało poza odcineczkiem, bo tych rzeczy na pewno się dużo stało. Na pewno jedna z ważniejszych rzeczy, oczywiście był przewinięty, była zimowa sprzedaż. Oczywiście u Konrada na odcineczku, na którym serdecznie oczywiście, w sumie od razu serdecznie zapraszam do niego. Tam możecie sobie zobaczyć, jak sobie chłopaczek on sprzedawał sobie rzeczy. No i również jak ja sprzedawałem rzeczy, bo tam chyba Jeden raz tam sobie razem pojechaliśmy. Taki jakby konwojek sobie zrobiliśmy ciągnikowy, jak tak można nazwać.
No.
Więc tam rzeczy zostały sprzedane. Tych rzeczy, za te rzeczy, czyli owies i jęczmień, bo tam jęczmień miałem na sprzedaż, wyszło mi, jak dobrze pamiętam, ale mogę się mylić, ale chyba nie, wyszło mi 14 tysięcy. Coś takiego chyba zarobiłem, bo miałem, no coś takiego. Bo miałem tak z 10, no około 14 tysięcy zarobiłem. Tylko wiadomo, coś tam utrzymanie od dzierżaw i te sprawy, no to wiadomo, trochę tych pieniążków mi zeszło. Więc tych 14 tysięcy w tym momencie już nie widzicie. Ale i tak stan konta nasz jest raczej całkiem dobry. 23 tysiące. No sąsiedzi akurat delikatnie, można by rzec, więcej pieniążków zarobili, bo tam chyba mieli 27 tysięcy, czy nawet do 30 tysięcy im dosięgało, co? Czy jak tam było?
Tak, a zarobiliśmy około 25.
Tak, więc sąsiedzi delikatnie, no lepiej wyszli w tym sezonie. No ale to raczej dlatego też również, że na pewno sprzedałem wcześniej, znaczy wcześniej, w żniwa postanowiłem, że sprzedam sobie pszeniczkę. Więc no widać, że jestem stratny i to strasznie, że sąsiedzi, można by rzec, tyle samo hektarów mamy, a jednak sąsiedzi jednak trochę więcej zarabiają na tych hektarach. No ale wiadomo, odkujemy się.
Jak się ma, jak się gospodarzy, tak się ma potem, nie?
Dokładnie. Dokładnie.
No, my mamy delikatne życie na kredycie w tym momencie, ale to w następnym
Konradzie, jeszcze mam pytanie teraz.
Tak.
odcinku u mnie na kanale, także jeszcze raz mogę, także jeszcze raz się zaproszę sam.
Na które oczywiście zapraszam.
Znaczy no,
Do siebie zaproszę.
tak, sam zaproszę na swój kanał.
Tak. Ogólnie...
Dobra, Konradzie, jakie ja mam pole jeszcze raz siać nawozem, przepraszam.
Spoko.
66, już ci to powtarzam któryś raz.
No wiem, ale dalej zapominam.
Raz.
No.
Dobra, wracam.
Ogólnie widzowie to ogólnie to przepraszamy, ja też przepraszam za chłopaków ogólnie, że jeśli no będziemy coś odwalać dzisiaj na tym odcineczku, że coś będziemy gadać takie głupoty, to ogólnie przepraszam, bo jak widzicie prawy górny róg, 22:37, nagrywamy trochę późno, tak trochę tego w sumie bardzo. A niestety tak wyszło, bo kurka, rurka, co za debil. Jak?
Kto debil?
Ja debil. Zamiast owsa to sieje pszenicę. Masakra. Dobra, to sobie potem z kultywatury po odcineczkiem. No cóż, będę musiał jeszcze raz posiać. No, pierwszy chłopak. Damy radę. Dobra. <laughs> Odkleję delikatna moja. Znaczy odkleję.
Masz coś nawiezione wszyściutko.
A, to dziękuję. Bóg zapłać.
Teraz jadę jeszcze na 92. Nie, 82.
86.
6.
6, 6, 6. Bo 92 chyba jest rozsiane. A jak nawet nie jest rozsiane, to i tak to na spokojnie, bo i tak będę musiał to chyba rozwalić tutaj. Bo wiadomo, jak zwykle ja, czyli się zagapię. Znaczy zagapię, no po prostu miałem ustawiony w siewniku owies. Tylko niestety przez to, że no, był wyłączany serwer i włączany jeszcze raz ponownie, to niestety jakby to powiedzieć, Rodzaj zboża mi się niestety, tak, niestety mi się zmieniło i niestety zapomniałem.
Ustawienia znikły.
No trudno, no najwyżej będzie troszeczkę więcej roboty poza odciężkiem do ogarnięcia, no ale no. Już akurat się przyzwyczaiłem do moich błędów, <laughs> więc raczej to na spokojnie w sumie poprawię.
No to sobie poprawisz.
I tak to by mniej więcej wyglądało. Też mam nadzieję, że dobrze mnie dzisiaj będziecie słyszeć, że nie za cicho.
Nagrywamy!
Co jest to? <laughs>
Co za zjeb...
Dobra, nieważne. Znaczy ja tam skończyłem, a że ten. Że tę, że tą. No i ogólnie, no to tak to mniej więcej by wyglądało. Panda, co tam ciekawego robisz, panda? Tak się zapytam. Panda, żyjesz? O kurka.
No ja sobie rozsiewam nawozy.
A, no. No właśnie tak <laughs> czekam, jak ktoś powie, odezwie się. Mówię, nie no, chyba internet mi wysiadł, nie?
<chuckles> No.
No dobrze. Ale dobrze, to wszystko działa.
Tak, z informacji parafialnych wyrzuciłem Robcika z serwera, także po to czego zaprosić.
Czemu tak?
No bo on ciągle wchodzi i wychodzi i ciągle jest ten taki dźwięk. Bim, bim, bim.
No, jesteście debile. Co? <laughs> Po co go wyrzucać, powiedzcie mi? Przeszkadza mi, tak się nie odzywa, więc raczej nic nie powiem. No ale nieważne. Trudno się mówi. Nie było tematu zresztą.
Mógł nie wbijać.
Dobra. Co ja chciałem jeszcze również powiedzieć? To chciałem również powiedzieć, że nie pamiętam. Skleroza niestety.
<chuckles>
Ale tak, mamy marzec, więc już wiosna na pełną parą jest wiosna. Więc całkiem, całkiem spoko. Kolejny odcinek raczej u Konradka będzie już na kwietniu. Tak?
Tak.
No, dokładnie. Więc tam raczej już...
No, witam sąsiada.
Witam, witam. Jest, o, dobra.
Ty już skończyłeś?
Tak, ja już jadę na gospodarstwo.
O, to chyba będziecie...
Ty to poczekaj, bo ja też zaraz będę jechał.
Chyba się będziecie nudzić, nie? Chcecie, to możecie też poczekać, to polecimy we trójkę. Też zaraz będę leciał. I tak w sumie roboty raczej nie macie żadnej, nie?
Ale gdzie?
Tam do was. Znaczy do was, tam przy was.
A.
Możemy w trójkę polecieć.
A teraz tu na wjazd, na twoje pole poczekam. Na twoją gospę.
No. A ogólnie wy chyba roboty już skończyliście dzisiaj całą, co? Czy?
Tak.
Mhm.
No, to dużo roboty macie, nie? Ogólnie.
No mamy w ciul roboty.
<laughs>
A te przyczepki, co są na przecenach Konrad, to są już tak pomalowane, jak będą?
Ale chyba włączę zaraz sklep i pokażę widzom, jakie chcecie jakieś przyczepki
Tak.
Nie,
kupić.
Nie, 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 nie.
nie, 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 nie wchodź.
Nie, żartuję.
Bo
Aż obejrzę cały odcinek twój następny, nie? Tylko one będą w konfiguracji oświatonowej, to ci mogę powiedzieć od razu.
zaspoilerujesz, kurna, pół maszyny z gospodarstwa całego.
<laughs> Ale spoko, tam też są moje maszyny chyba.
Nie, nie, nie.
Nie?
To ich nie ma.
No to...
Jakiś New Holland tylko jest, także.
A to nie Holanda.
Który bym w sumie kupił, przydałby się taki.
Czekaj, może pokażę widzom, nie?
Zresztą czego ja bym nie kupił?
<laughs>
Nie, nie.
Nie, no nie, nie.
Nie no, śmieję się oczywiście. No ale dobra, nieważne.
Co za muszysko uparte.
Bo zaraz mogę tutaj
No już.
Bo zaraz mogę pokazać, co za kombajn będziesz kupował. Powiedzieć.
O, no, mów.
<laughs>
Widzowie poczekają. Jestem pewny.
No nie? W sumie ja tam nawet nie wiem.
Widzowie poczekają. Ty, panda, nie wiesz, proszę cię. Nie rób ze mnie sobie jaja.
<laughs>
Nie udawaj głupka.
Jak tam panda na imprezie?
Dojadę na łąkę.
Dobrze?
Co?
Jak tam panda na imprezie, dobrze? Czy nie?
To moim imprezy było super.
Ostre chlanie na spontanie. Co?
Może tak być.
Ty już żeś tu zasiał.
No, człowiek. Szybki chłopak jest.
Kurde, on tym maselem szybciej sieje niż Zetorem.
No.
No dosłownie.
Ty, ale ile ja w ogóle jechałem? No, o kurka, bo jechałem ogólnie 12 na godzinę, więc no.
A, czyli chyba Maxa, no powinieneś jechać 10, 9.
Tak, ale niestety panowie zapomniałem. No jakoś tak się... Znaczy rozmyśliłem, może nie, że się rozmyśliłem, tylko...
Spoko.
No ale zawsze to chociaż robotka szybciej będzie zrobiona, nie?
No, no, no.
No. I tak to by mniej więcej wyglądało.
Gdzie ty jedziesz?
Na gospę zjechać.
A po co? A, bo ty jedziesz uprawiać z Zetorem.
No. Ogólnie panowie, jak będzie wam się tak mocno nudziło, to możecie, jak sobie tam już trochę poprawiam, to możecie przyjechać i siać. Ale no, to panowie możemy już też jechać. No. O, witam, ale panda tam robi ujęcia, nagrywa. Elegancko. Ten panda lepiej wsiadaj do siuntu.
Już pod nowy ten, pod nowe intro.
Aha.
Ale myślałem, że debil we mnie wiedzie, nie? A on skręcił w ostatniej chwili.
Ja jadę, trzeci jadę.
Dobra, jedź w środku.
Drugi.
Kurka, to zdecyduj się. Ale tłucze, nie?
Nie, no, niech pan jedzie drugi, bo ty tylko najwolniej jeździsz.
Nie, no.
No właśnie.
<laughs> Najwolniejszy we wsi. My powinniśmy mieć naklejkę na Masai najszybszy we wsi, a ty najwolniejszy.
Ile ty tam masz? Ile ty tam tym Władkiem jedziesz?
26.
Jezu.
Za wolno.
Co, ale będę musiał chyba poprawić. Kiedyś będę musiał usiąść, nie? I coś pomyśleć nad tym zetorkiem, nie? Żeby szybciej on jeździł, bo to...
No tego Zetora więcej by się przydało.
Żeby te 32 na godzinę jechał, a nie, że 25.
Nie no, 30 w maksie.
30.
Dobra, to 30, ale to jest bo...
Bo one 28 jeździły.
<gasps>
No.
No, tak się właśnie kończy to twoje wyprzedzanie, downie.
Ja cię kręcę.
Widać, że klasa integracyjna. Co?
Nie.
Masak.
Tutaj. A ty co się tyle lecisz z torem?
Na pole.
Władek w rowie? A jednak nie.
Ale dziś na pełnej człowieku sąsiada. Robota idzie.
Tam przepychanki są to.
A która to jest minutka odcinka?
Nielegalne. 12. No, pewnie jak to uprawię, to będzie gdzieś 20 która, więc raczej to już będzie kończyć odcinek.
Ale tam młody chcesz, to tam możesz posiać mu sąsiadowi. Może nam dwie stówki rzuci.
Tak.
Bo trochę biedni jesteśmy.
No,
Ale nie będę wam pokazywał stąd konta, bo zaraz zdradzę wszystko.
serio trzeba zmienić nazwę serii.
Czemu?
<laughs> Od biedaka do kozaka.
Tak, albo jeden sąsiad bogaty, drugi biedny. No.
No.
Bogaci versus biedny. Damy i wiesiaczki.
Tak.
O, bogaci, biedni i bogaci, nie?
Nie no, nieprawda. Bo po prostu jak obejrzycie teraz odcinek z kwietnia u Konrada, to będzie kto jest bogaty, a kto jest biedny.
Też.
<laughs> Dokładnie.
Zależy pod jakim względem. Zależy pod jakim względem, jeszcze raz to powiem.
No.
Powiem ci, że pod każdym. Może, znaczy no w sumie nie, ale gdybyśmy nie kupowali tych maszyn, to no, to byśmy no.
Może nie pod stanem konta,
No.
W sumie wystarczy, żebym kupił sam prasę,
Ale żeś się wygadał.
ale żeś kurna Bronczek.
No.
ale to już było powiedziane, że kupujemy prasę.
Ja?
Przecież ty młody 5 lat gadałeś o tej prasie, że no w następnym sezonie to musi być prasa przymusowo. Nikt jeszcze nie wie o drugim sprzęcie, nie?
Dobra, nieważne.
Ale to nieważne.
No ale raczej już się ktoś musi domyśleć.
No to jakbyśmy kupili samą prasę, no to sorry, sąsiad, ale ty jesteś biedny, nie?
Ja biedny? Nigdy w życiu.
Wtedy, bo wtedy byśmy mieli takie same maszyny, nie?
I tak jesteś biedny. I tak jesteś biedny.
Słuchaj, ja na swój sposób jestem i tak bogaty. Człowiek.
I tak będziesz biedny. Jeszcze będziesz stał pod bramą i nas prosił
Ja jeszcze... Słuchaj.
Szczerze, szczerze zobaczymy, kto się szybciej rozwinie.
o to.
No bo raczej będziemy robić takie zakończenia jak Mafia Sole, coś takiego.
Nie, dobra, ale...
To tak, będzie trzeba trochę ściągnąć od nich przecież, bo jeszcze mało komentarzy jest, że nie ściągamy od nich.
No.
Tak, tak, tak.
No właśnie, nie?
Ale zrobimy raczej takie coś, że zobaczymy, kto będzie więcej pieniążków będzie miał na koniec serii, jak wszystko posprzedaje, nie?
Jeden tylko był chyba za całą serię. No kurna.
No.
I wy się cieszcie, że się nie rozwaliła seria, a nie już o końcu wygadacie.
I zobaczycie, że wy jeszcze będziecie, jak to jeden ktoś powiedział, jeszcze będziecie do mnie podchodzić pod bramę i będziecie klaskać za moją wygraną. Ja wam to mówię.
Mhm.
<chuckles> Kto będzie klaskał, to będzie.
Znaczy ja nie mówię, że będziesz bogatszy, ale w pierwszych sezonach to ci mogę zagwarantować ci mogę, że w pierwszych sezonach to niestety, ale zwyciężymy, nie?
Ty jest sąsiad, a to ja mam ci tam pomagać?
To na pewno, ale nie mówię, że nie.
No, my lubimy.
Panda, możesz tam brać, weź masejkę i możesz siać. No.
Dobrze, tylko sobie go umyję, bo to się nie da takim
Jak to no?
Teoretycznie ty masz bardzo opłacalne zwierzęta, także no.
plemieniem.
Wygrasz tym.
No, ale my też mamy.
Ale z drugiej strony zobaczymy jeszcze na koniec, nie ma co w sumie gdybać, tak.
W jakimś tam sensie.
Jak wyjdzie, tak wyjdzie.
My na przykład za dzierżawki to w teorii praktycznie nie płacimy.
Powiem tak. Zobaczymy, wiadomo, na koniec serii, tak?
Tylko wiesz, jak on wyhoduje sobie te konie i sprzeda, to on też nie będzie płacił w ogóle za dzierżawy, także wiesz.
No, tylko zanim on sobie wyhoduje.
Ale no zobaczymy, wiadomo jak to wyjdzie. Ogólnie.
Ale to jest ładny klimat przy tej gospie w tych krzakach tu, nie?
No i w tej wiatce, co? <laughs> No i tego nie mogę, tego inaczej no, nie lubię widać, to. Niestety.
A czemu?
No nie, zresztą nie masz.
Ale brzydka czy co?
Nie, ale chodzi mi o to, że pokazałem widzom, że nowa rzecz w twoim gospodarstwie.
A, tam ciul.
To się wytnie.
No dobrze.
Powiem ci tak, że ta wiata jest mało ważna. Dla mnie bynajmniej.
No tak.
No, zostałem
W porównaniu co jeszcze przyjedzie, no to tak, masz rację.
Ale to tam. Taki spoiler.
Ogólnie Konrad, weź mi od razu wyślij linka, bo jak już mówi, że nagrywamy dwa odcinki dzisiaj, a to wyślij mi linka do modulatora głosu.
<laughs>
<laughs> No, ale...
Dobra. Co ja mam siać, ale żeby nie było potem na mnie ryja, nie?
Owies, owies, owies. Tutaj się owies, żeby nie było, że to wiesz, żeby nie było problemu, nie?
Dobry dzień.
Witam, witam. O, ale żebym tutaj z zatorkiem pod tą górkę podjechał, co?
Baby. Dobra, czekaj, zaraz sobie jakiś fajny bieg tylko. O kur. Ale mi maseja ściągło.
Wiesz co, panda? Żeby już... Stój, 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 panda, panda, stój, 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 ej, stój. No, dziękuję. Zrobimy, jak to się mówi, szybkie foto do albumu.
To poczekam, że ja wyjdę, żeby nie było niku.
Miniaturki ci się nie chce robić?
Znaczy nie, że robić. No, mówiłem, żebyś się ruszał. Dobra, stój, no nie cofaj, baranie, no. Teraz pojedziesz już do przodu, tak, ale stój, stój, stój.
Ten drugi link jest prawidłowy jak coś.
No dobra. Chcesz, to ustań na zatorka, jak też.
Ja?
Nie wiem, chcę to sobie ustań sobie dwójkę.
O, to ja sobie tu na masejku stankę.
Nie, bo będzie lipny.
Dobra.
Czy tam przed masejkiem w sumie.
Dobra, no. No już koniec. Koniec testy tego fotogenicznej, może być też fotogenicznej.
Dobra, moje machina.
Tak, szybka miniaturka, ale żeby już była. Konrad, wiem o tym, że ci się śpieszy, ale to i tak nie zmienia faktu, że będę musiał... Konrad, mówiłem coś ci, zostaw to.
No weź, bo kurna, jakbyśmy my ci na odcinku, to już by było kur...
Naprawdę odcinek nagrywam.
Pi, Już by było trzeba blurować, nie?
No, o chłopie, myślałem, że już crasha dostałem farminga, nie? Mnie tak zlagowało.
A tak jak ja wjeżdżający na lawetę, no.
No, <laughs> co? Nie, nikt nic nie mówił. Mam się tylko widzowie to przesłyszało na pewno. Tak myślę.
No, na lawetę, ale to na innej serii.
No. Ale wam powiem szczerze, że zapomniałem tej jednej rzeczy zmienić, to co zrobiłem do zdjęcia, nie? I ci powiem, że jak doda się mgłę i tam, żeby lepsze było niebo, to 10 razy lepszy klimat ma wszystko, nie?
Ja mówię, czemu takie ciulowe shadery, nie? Ja fajnie, że sobie weszłem w sklep i wiesz, co zrobiłem, nie? Tak o.
Konradku, weź się gdzieś ode mnie odsuń, bo jakoś tak się jak się patrzysz na mnie i się przybliżasz, to jakoś tak lagi mam większe.
Mhm.
Serio?
No, tak troszeczkę.
Nie, ale tak serio, serio, czy jak teraz?
No, serio, serio.
Mhm.
Teraz nawet nie kłamię, bo jakoś jak się na mnie patrzysz albo coś, albo podchodzisz, nie? To od razu mi tak delikatnie słabo.
Ale już będzie tytuł, nie? Sąsiedzka pomoc. Mhm.
Lecę w klapkach Nike'a, w klapkach Nike'a. Lecę w klapkach Nike'a, w klapkach Nike'a. Życie jak bajka, lecę w klapkach Nike'a, podryń. Lukas pali blanta w Zetorze i
Mówiłem ci nie podkreśl naprawdę, bo <laughs> nie jest przyjemne.
pali się i leci dym.
Jak tak ci ścina, nie?
Jesteś uczulony na mnie.
No.
Mhm.
Kiedyś cię skradnę i uczulę cię. Wow, yeah. Ale ktoś pizdowaty stanął tą 60, co?
Nie znam go.
Nie wiem, czy tu czasem ta siątka nie była wpychana na... No.
Nie było, nie było. To już od razu mogę ci powiedzieć, że nie było.
A Kuba, o, jak ładnie tu wykierował ktoś. Za to muszę pochwalić, że tu tak ładnie upchnął, bo ładnie wyjechałem. Także jak ładnie wyjechałem.
No wszystko chcesz, ale nie było to robione na...
No, no właśnie.
W realnym graniu. Realne granie be like, nie? Dokładnie.
No, na realnym graniu. Ty, a ja jestem znacznikami sąsiad mogę siać?
Chcesz to się jak chcesz, no wiesz, no tam akurat. To i tak, że siejesz mi. <laughs> Powiesz.
Gdyby te znaczniki miały inną teksturę w farmingu, to naprawdę bym z nich korzystał, bo fajnie.
No. A ta tekstura jest akurat zwalona z znacznika. To praktycznie te znaczniki to potrafią robić teksturę na połowę siewnika, nie? To jaki to jest sens, żeby te znaczniki używać, nie?
Ja też jak się na ciebie patrzę, to mi spada 10 FPS-ów, także pozdro 600.
No może trochę przesada, nie? Ale...
Która minutka odcinka?
Czy... 21.
A. Jak skończysz kultywować, to już kończysz, czy jeszcze na gospę zjeżdżasz?
Wiesz co, może jeszcze trochę sobie posieję. A tych siewów i tak jest mało, bądźmy szczerze.
O.
A jeszcze masejkiem.
Jak ci w ogóle tutaj zostanie sąsiad.
Panda, jak chcesz, to sobie zjeść ty.
O, Zetorem w końcu jakaś porządna maszyna.
Która jest 25 godzina tylko. Jak zasapował czwórkę.
Piątkę od razu na polu.
Słuchaj, młody się nie czai.
No człowieku, ja jestem oporowiec.
No.
Ale fajnie, bo ten... Jak tak jeździ tu za po tych górkach, to ten kultywator tak góra dół, góra dół, nie?
No bo bądźmy szczerzy, te znaczyki to są bez sensu. To nawet ich nie będę używał, bo to...
Ale to piękne cięgna pracują, nie? O człowieku. A sąsiada się śmiał, że miał ten...
Inaczej.
Sąsiada się śmiał, że miał dziurawy mostek, tymczasem młody jak wyjeżdżał z mostka Zetorem, to grabki urwane, nie? W kultywatorze.
No cóż. Tak bywa.
Boże, się tak mnie denerwujesz ciągle z tymi drzwiami. Jeździsz otwartymi, to ty myślisz, że ten Zetor odleci na skrzydłach?
No, czemu odlecieć? Gorąco, chłopie, czy to normalnie?
No bo ty gorąco w marcu, w marcu.
Nie wiem w sumie ile jest.
On kurwa taki przeciąg ma w tym Zetorze, że to jest hit.
Ja gorący chłopak jest. <laughs> Po co mam się pocić, jak otworzę Słuchaj. Po co mam się pocić, jak otworzę ten drzwi?
No i widać właśnie, a tak gada o klimatyzacja, klimatyzacja. Chyba twoja klimatyzacja to coś się popsuła.
Czemu? To jest najlepsza klimatyzacja. Jeszcze w marcu tym bardziej działa. 3 razy lepiej. A jak w grudniu działa, ci powiem, że wtedy to już w ogóle działa. Tam to działa normalnie full wypas.
No jak wtedy to daje tak chłodem, że aż trzeba zamykać klimatyzację.
No, może być.
Ale mi się nudzi, nie?
No dobrze. I tak zaraz skończymy, więc.
<laughs>
Znaczy wiesz, ogólnie bym już skończył, ale i tak muszę to zrobić poza odcineczkiem, bo i tak będziemy przewieźć na grudzień, to wiesz, no to
No tak.
Mhm.
akurat moim zdaniem bez różnicy, tak?
No nic nie mówię, po prostu mówię, że mi się, znaczy nie narzekam, tylko mówię, że mi się nudzi, nie? No to w sumie narzekam.
No to po części narzekasz. <laughs>
<laughs> To zdanie w ogóle sensu nie miało.
Nie. No dobrze.
No, zetorek zadbany, umyty, bo ktoś w końcu dba, chociaż nie o swoje nawet dba. To się nazywa bynajmniej normalna
I tam młody nie narzekaj.
Nudzi ci się, że tymi biegami tak się bawisz?
sprawa.
Nie, wiesz co, bo chciałem... No.
Ale tam było topienie masy i robienie.
Jak tam wody w ogóle nie widziałem. Od 10 lat tam wody nie widziałem, człowiek.
A to widzisz, to mnie na podwórku kałużę sam.
Znaczy, no moja wina, że masz dziurawe.
Serio? Nie ma. Gdzie masz kałużę?
No śmieję, o jest, kolejny się znalazł.
No dobra, to już można przepiąć 60 do siewniora.
A kto powiedział, że ja chcę 60 wziąć?
No nie wiem, może sianokosy będziesz robił? Chociaż sianokosy to bardziej na maju w sumie. Dobra, nie mówiłem nic.
Już by cię Konrad wyzywał, nie?
Ty serio też się nudzisz, to nie?
<laughs> Już się szykował.
Ten z Władkiem po gospodarstwie jeździ. <laughs> Weź szybko objazd pól zrób, gdzie trzeba nawieźć itp.
Nie, chciałem go umyć, wiesz, tylko zamiast jechać do myjki, to jechałem do zbiornika z paliwem.
Dawaj, ja ci chłopie ochlapię mordę.
Ja chcę go umyć, zostaw to. Zostaw, bo popsujesz to.
A ja ci chcę po łbie polecić wodą.
No.
No weź ty, na jedynce go piłuję.
Delikatnie, 1600 obrotów, tak.
Schodzi poniżej 1000? <laughs> Schodzi poniżej 1000?
Co? <laughs> Nie, nie, nie.
Nie, nie, szkoda.
Po karczerze przejechał, już nic nie umyjesz, człowieku.
O chłopie, ten rów jest faktycznie głęboki. Masakra.
Weź mi ząbki umyj przy okazji.
No.
Dupę ci nawet umyję.
Weź się do roboty, młody, a nie już prosił ludzi.
Przepraszam bardzo, ty mów o robocie, ja ci pół pola zasiałem.
Jak to się mówi?
A ten to nie.
Umiesz liczyć, licz na siebie, nie? Dobra. Wejdziemy sobie na dróżkę i będziemy sobie kończyć. Mamy którą? 26 minutkę, więc i tak całkiem spory ten odcinek dzisiaj wyszedł.
No, taki idealny odcineczek w sumie.
No, tak idealnie, idealnie. Robotka, co chciałem, to
No, a nie.
Nieprzedłużany, nieskracany.
zrobiłem. Dokładnie. To, co chciałem, to zrobiłem, ale piękne.
O.
Uhu, ale ładne ujęcie. O chłopie, i tam jeszcze zatorek, dobra.
Mhm. Jeszcze na Discorda wstawiam.
Chyba będzie druga będzie ten. Miniaturka inna zrobiona. Jakby się pan Dziula odsunął, bo tak delikatnie twoją dupę widzę i twoje plecy, wszystko twoje widzę.
Przepraszam.
No to weź odsuń. Dziękuję. Więc takim akcentem sobie kończymy odcinek i ten wiatraczek z tyłu. Ojej, jak to pięknie wygląda. Więc takim akcentem sobie kończymy odcinek. Więc oczywiście, jeśli wam się odcinek spodobał, to strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, było mi bardzo miło, gdybyście to wiadomo zrobili. To również zapraszam was oczywiście do Konradka, no i również na Discordzika. Na razie no i ja się z wami żegnam, na razie trzymajcie się i cześć.
Siema.
Bye.